Na wspólne oglądanie zaprasza polska hurtownia budowlana Polhouse. Twoja mrówka w U K.
Słuchajcie, dzień dobry wam wszystkim w tym pięknym tygodniu, poniedziałku, który właśnie się zaczyna. Pogoda chyba będzie gicior. Coś tam może lekko pomrze, ale nie, nie wygląda na to, żeby tu super padało. Także ja dzisiaj dużo wcześniej wyjeżdżam z pracy. Sorry, poczekajcie, muszę się uporządkować, ponieważ jadę do Haslemere tam zrobić dla tego gościa jakąś małą robótkę u niego na ogrodzie. Tam byliśmy już, pamiętacie? U tego pana robiłem mu kilka rzeczy już e, od samego początku, jak go tylko znam. E, nawet jakiś parapet naprawiliśmy ostatnio z Karolem i z Oskarem wtedy. E, składaliśmy mu taką, taki ala plac zabaw dla, dla wnuczków. Robiłem mu odpływ, ten francuski taki drenaż pod domem, bo ciągle mu zalewało pod domem. E, naprawiałem mu jakiś tam ten płot, pamiętacie, na wjeździe z kamienia. E, a teraz chcę, żebyśmy mu zrobili taką bazę. Właśnie nie wiem co dokładnie, <laughs> powiem wam szczerze. Coś tam chcę podmurować, coś tam chcę postawić. Zobaczymy. <laughs> Jedziemy tam, ogarniemy. Ja jeszcze pozbierałem graty w sobotę na samochód, bo okazało się później, że jedziemy bez narzędzi. Umówiłem się z Karolem, żeby był na siódmą gotowy. Jest za dwadzieścia, więc za chwilę do niego dojadę. Jacek zostaje sam na tym projekcie już e, dokończyć pierdoły tak naprawdę, bo tam e, dużo rzeczy mu nie zostało. Na zewnątrz zostały mu tylko dwa okna, e, dwie pary drzwi z tymi listewkami. Także jak to wklei, to ja sobie tam po pracy najwyżej dzisiaj czy jutro wpadnę, zrobię silikon. Ale tak naprawdę zostało mu obstawienie drzwi, zrobienie architraw do tych drzwi, yy, zrobienie skirtingów, no i postawienie tych dwóch szafek w kuchni, nie? I no, przemalowanie tego, więc ja myślę, że dwa trzy dni to Jacek powinien się z tym ogarnąć.
Na zewnątrz nie ma nic do roboty więcej, no bo tam wszystko jest podpięte. Chyba że będzie chciał te gniazdko zrobić e, i lampki zawiesić za elektryka. Ale to już w ramach takiego dodatku, jeżeli, jeżeli będzie miał na to czas. No i myślę, że zdąży nam pomóc tutaj na tej robocie, bo się może przydać. Jest taki, słuchajcie, plan. W sobotę pracowaliśmy, nie wiem, czy wrzuciłem to, czy nie. A chyba, nie wiem, nie, nie wiem czy, czy to wrzuciłem. Chyba raczej nie wrzuciłem, bo w sumie z tych update'ów po sobotnich to mogę powiedzieć wam, nie wrzuciłem. Yy, to tylko tyle, że skończyliśmy na zewnątrz. Ale to za chwilę zobaczycie wszystko tak naprawdę, więc nam, yy, jak przyjadę, to nie, zobaczycie dopiero jak przyjadę, więc lepiej jak wam powiem. Na zewnątrz wszystkie te yy, podbitkę mamy zrobioną. Lampki dokupiłem w sobotę. Yy, pojechałem do Tool Station i dokupiłem cztery, ponieważ elektryk nam ich nie przywiózł w piątek. Zatelefonowałem do niego, żeby ich nie przywoził w poniedziałek. I w ogóle przeniosłem go do, do momentu takiego, gdzie przyjedzie już ten transformator do bojlera, bo tego brakowało. No bo po co, fu, do bojlera, do świateł, do, do basenu. Bo po co on ma jeździć tutaj, wiecie, na godzinę czasu w tą i z powrotem, jak dalej nie ma wszystkiego na miejscu, nie? Komin miał przyjechać, nie przyjechał do bojlera. Odpalałem bojler e, w sobotę bez komina, więc też tylko na chwilę, bo bym się tam zaczadził w tym pokoju. Ale wszystko jest podpięte, gaz, overflow, kondens, wszystko jest podpięte, wyprowadzone poza budynek, więc ładnie przewierciłem się, ładnie rurki są puszczone prosto po ścianie. Także super, naprawdę fajnie to wygląda, wszystko się zmieściło tak kompaktowo. I chyba tyle, no co? Tam mieliśmy zrobić takiego boksa w toalecie, ale to właśnie nie mam jeszcze planu na tego boksa, więc coś sobie tam muszę ustalić w głowie, na pewno nie dzisiaj. Dzisiaj Jacy ma, ma co robić. A, decking został przycięty ładnie, ale to wszystko, słuchajcie, możecie też znaleźć u mnie na Instagramie. E, jak napiszecie razem Master Builder Services, to znajdziecie cały update. Ja powiem wam, trochę weekend mnie wykończył, bo, bo w sobotę pracowałem. Pracowałem trochę dłużej nawet niż chłopacy, bo przyjechali do mnie, e, przyjechały do mnie dzieciaki. Na, obiecałem im ten basen, rozmawiałem z właścicielami, czy mogą skorzystać i mogli, więc musiałem przygotować ten basen, później go przykryć. W czasie też jeszcze tam zajmowałem się bojlerem, musiałem go odpowietrzyć, yy, poczytać trochę instrukcji, jak, jak to zrobić, żeby to wszystko hulało.
Bo jak chłopacy opuszczali mnie w czwartek, to jeszcze boiler nie był podłączony, wiecie? I później ogarnąłem to wreszcie w trakcie. Pozbierałem graty, przygotowałem się na poniedziałek, wiecie, i to tak zeszło w sumie do szóstej trzydzieści. Do tego samego, do tego samego momentu dzieciaki się tam, wiesz, wypluskały. Przykryłem basen, posprzątałem, zamknąłem. Do widzenia. <laughs> Także sobotę miałem długą, powiem wam, pracującą. A wczoraj spędziłem cały dzień na spacerze, nie? No przynajmniej większość dnia. Naprawdę, mam takie fajne miejsce tutaj, kurde. Piękny las. Zresztą widzieliście, wrzuciłem taki mały spot pięciominutowy wam tylko, żebyście zobaczyli, jakie to jest fajne miejsce. Uwielbiam takie spacery, powiem wam szczerze, nie? Także też każdy aktywnie spędził czas. Tam w środku są taki, jest taki długi, długi trak z wieloma, nie wiem, około dwudziestu pięcioma atrakcjami dla dzieci, różnymi przeszkodami, więc one tam spędziły bardzo dużo czasu. Było trochę ludzi, nie wszędzie mogłem też tam jakby pojawić się dronem, no bo też nie <laughs> chciałem nad głowami lu- ludziom latać, ale, ale naprawdę fajne miejsce, polecam. Jeżeli ktoś jest w miarę blisko w tych okolicach, to Queen Elizabeth Park, tak to się nazywa. Bardzo fajne miejsce na spacer. Jeżeli nie w środku, to można też wybrać się na wzgórze, na spacer na samą górę. Tam też byłem z wami już. Tam kiedyś byliśmy, jak śnieg spadł, pamiętacie? Także tam te wzgórze właśnie jest obok. A ja potrzebuję kawy. <laughs> Także pierwsze co, Karol, zajeżdżamy na stację, bierzemy kawę i let's go. Zobaczymy się za chwilę już w nowym miejscu. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło. Cześć, hej. Baczki, zrobię wam mały update, bo już dotarliśmy tutaj na miejsce. Pamiętacie te miejsce? Szopa już stoi, czeka, tylko zapakowana na palecie. Mamy tutaj taki rysunek techniczny od naszego e, pana i opowiem wam, o co chodzi. Tutaj na tym ogródku za Karolem, e, tutaj już wydzielił nam, słuchajcie, wszystko drucikami. Musimy zrobić bazę najpierw. Tą bazę przygotujemy sobie dzisiaj i za chwilę ja jeżdżę po piasek i cement. Wylejemy tutaj po prostu beton. Na wielkość tej, na bazę, na podłogę tak naprawdę tej szopy, która tutaj ma powstać. Plus z przodu na kilka slapów, które będą tak naprawdę przed tym budyneczkiem. Więc później jak sobie to wylejemy, to postawimy ten budynek, zrobimy przód i tutaj nie wiem, czy z tych slapów, które, ile tu ich jest, prawdopodobnie wystarczy. Tutaj też położymy później kilka w tą stronę i on chce taki mały daszek zrobić, ale to też jest chwila. Najważniejszy, e, najważniejsza praca to jest przygotowanie tego terenu, wylanie betonu I postawienie szopy. Tak to wygląda, słuchajcie. A my tu już byliśmy, tam gdzieś na dole w ogrodzie, pamiętacie? Stawialiśmy ten plac zabaw. Ogromny ogród, bardzo ładny, bardzo ładny dom. A, i ten parapecik na, na, naprawiliśmy. No, dalej, dalej funkcjonuje? Jest. Myśmy tam obstawili kawałek drewna na rogu jednym i na drugim rogu. Pamiętacie, naprawiałem parapet. Także co, zaczynamy od wydzielenia sobie e, bazy. Joyce już Karol niesie. Wziąłem i w sobotę zabrałem z roboty. Lecimy i będę musiał jeździć do, do Coversa lub do Johnsona po piasek i cement. Bo, no bo nam nie dowiozą już teraz. Teraz tylko jedynie przywożenie w workach. Lecimy z tym. Let's go. Hmm. Pytanie do widzów, tych, którzy byli bardzo uważni. Oczywiście tego nie nagrałem w sobotę, ale może domyślacie się, ile mam Joyce'ów na wanie? <laughs> Słuchaj, potrzebujemy Joyce'a, jesteśmy w Komersie. Kumersie. To nie jest komers, to jest kumers. Kumers? Kumers. Więc co? Jesteśmy na jardzie, słuchajcie, mają trochę drewna, mają e, piasek, więc bierzemy Sharpson za chwilę, jeszcze zobaczymy, czy nie mają cementu na location, albo czy w ogóle mają cement, zaraz się wszystko okaże. Poprosimy Państwa, żeby wstawili nam worek. Już jedzie jeden, prawie go nie widać, słuchajcie, tam z tego forklifta. Co? Jeszcze jest jeden tam? To się wszyscy gdzieś chowają, słuchajcie, zaraz ich znajdziemy. Dobra, let's go. Morning. Z, z wakacji znowu nam ładują to na wanę. Ja pierdzielę, poszło. Słuchajcie, dojechaliśmy z powrotem. Jajko zjadłem. Mamy worek na samochodzie. Co prawda samochód jest praktycznie pusty. Poza tym kupiłem fiberglass zamiast e, siatki. Kupiłem śruby, kupiłem Joyce'a jeszcze jednego, bo z, z, e, do ściągania potrzebujemy czegoś prostego. C B R, e, uszczelniacz e, do betonu. Tu żeśmy sobie sprawdzali szopkę, wszystko pasi. I wzięliśmy pięć worków cementu z jakiejś dziwnej firmy Manok. Nie używałem tego wcześniej. Ale ogólnie materiał mamy. Teraz zrobimy sobie konstrukcję. Jak zrobimy konstrukcję do wylania, to zaczniemy wylewać. Lecimy z tym. Przerwa, przerwa, proszę Państwa, więc update z pola bitwy. Poniedziałek rano. Przekopaliśmy dziadkowi tą mierzeję. Zobaczcie, co tu się dzieje w ogóle, nie? Masakra. Urwałem sobie rękę z samego rana. To nie, nie ma ziemi, tu jest po prostu korzeniowo. Jest takie miasto w Polsce?
Co? Korzeniowo? Ciekawe jest. Także te, nie da się tego bardziej podkopać. Tu mamy trochę głębiej, z tego względu mamy tutaj deseczki. Taki sobie szalunek zrobiliśmy, jeszcze nieskończony, bo tam trzeba wiadomo wypełnić czy tu, ale to nie jest problem. Wypełnimy resztę tutaj kamieniem, który dziadek ma gdzieś tam, albo tam w workach. Zrobimy sobie taką podsypkę z tego kamienia drobnego, no i zaczniemy mieszać. I mam nadzieję, że się z tym wyrobimy. Ale nie chciałem tak ciężko pracować dzisiaj. Myślałem, że dziadek już przygotował ten teren, a on po prostu walił w kulki. Wysłał mi zdjęcie, że szopkę zabrał, a, a przekarczować ziemię to już mu się nie chciało. I zostawił nam to, także trzeba było się tym zająć. No nic.
Wygląda na takiego bystrego.
Co?
Wygląda na takiego bystrego.
No nie, bystry jest. No, wygląda, wygląda mądry. To pewnie, wiesz co? On pewnie ma studia. <laughs> Dobra, lecimy z tym. Let's go. O, czy ja jestem siwy? Nie, to tylko cement. E, podsypujemy sobie, robimy miks najpierw z samym kamieniem. Tutaj, gdzie jest wysoko, także sobie to miksujemy z samym cementem. Za chwilę zrobimy podsypkę i jedziemy już z produktem właściwym. Wykorzystaliśmy cały jumbo, który tutaj stał. Nie musieliśmy jechać do sklepu. Jedziemy. Poczekaj, no. Zaraz to rozgrabimy. Super. Akurat tyle, ile potrzebowaliśmy, nie? Pięknie jest!
Trzeba rozgromadzić. To co, ostatnie miksujemy? Że taka kupa teraz będzie rozgrabiona. Paczki, no moje. Sprzątamy. Jest taki brudny. Dobra, mamy to, słuchajcie, zrobioną bazę. Starczyło nam tym razem towaru, także nie jest źle. Matma coraz lepsza, piątka. Także konstrukcja, przygotowanie, wylanie jest w pół do trzeciej. Zabijamy się, zabijamy część tylko naszych gratów, bo i tak tu jutro wracamy. Podjedziemy jeszcze do Jaca, zobaczymy, co u naszego Jaca słychać, co tam udało mu się dzisiaj zdziałać. Także trzymajcie się, zobaczymy się za chwilę. Hej! Słuchajcie, drodzy panowie, zobaczcie, dalej brudny, tylko wyschnięty już. Jesteśmy na robocie i pokażę wam, co się wydarzyło w środku. Bo na zewnątrz to już się tutaj dużo nie dzieje. Tam zostały jakieś listwy, ale to sobie Jacek ogarnie jutro. Dzisiaj mamy to, po pokażę wam to. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Skirtingi doleciały. Tam brakuje, ale to przez to, że szafki jeszcze trzeba przykręcić jutro. Drzwi wjechały od razu. One były przygotowywane, czyli bez docinania, całe drzwi, pyk, otwierają się, można wejść do toalety. I tu jest miejsce na tego wstępnego boksa. Jeszcze nie wiemy, co tu będzie. Może lepiej, żeby gotowe coś postawili, niż mamy tu budować. Kibelek jest, wszystko cacy, drzwi się zamykają. Pięknie jest, słuchajcie. Przyszły architrawy, przyszły skirtingi. Pierdóły, pierdoły, pierdoły. Ale chatka wygląda teraz cudownie. Można tu mieszkać, słuchajcie. Rent, nie wiem ile, ile byśmy kasowali za tą budę. Jakbyście chcieli wynająć na wakacje, to piszcie below, porozmawiam z właścicielką, może wpuści was tutaj na noc. <laughs> To co, kończymy. My kończymy, zobaczymy się jutro. Jutro jest wtorek i tyle w temacie. Taki to był dzień. Nawet nie padało, mieliśmy dużo farta. Trzymajcie się ciepło i zobaczymy się jutro. Cześć.